Where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, 'cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
Hej wszystkim, tu Zosia. Jeszcze na samym wstępie bym chciała powiedzieć, że z tego nie jest seria, że Zagadki Star Stable to nie jest seria. Może kiedyś stworzę, że będzie to seria, wszystko się okaże. I jeszcze tak, żebym chciała Wam złożyć serdeczne życzenia z okazji pierwszego czerwca, czyli Dnia Dziecka. Ten filmik na kanał jest wrzucony dlatego, że jest pierwszego czerwca, czyli Dzień Dziecka. Ale coś tak myślę, że w wakacje dwudziestego piątego także się pojawi. Dzisiaj pod lupę sobie weźmiemy kalterów, czyli mieszkańców Doliny Ukrytych Dinozaurów. Pierwszy raz widzimy ich, gdy wjeżdżają do swojej lodowej bramy. Później się ona zamyka, a my już tam nie możemy wjechać. Na końcu książki, którą posiada Fripp, jest napisane, że jeżeli Aiden zechce, to wreszcie nam się pokażą i będziemy mogli ich poznać. Większość zadań, które z nimi mamy, to jest coś takiego: daj nam, przynieś. Czy to jest takie trudne wyjść z lodowej bramy i sobie pozbierać te rzeczy, które my mamy niby pozbierać? No chyba nie. Chyba że mają takie małe mózgi, mniejsze od mrówki, że nawet nie wiedzą, jak się chodzi, chociaż w to wątpię. A kalterców, których poznaliśmy, to są Nanok oraz Sedena. Nanok w mitologii Eskimosiej był mistrzem niedźwiedzia, a imię Sedena pochodzi od bogini eskimosiej morza. Pozwolę sobie przytoczyć całą jakby stronę z książki Frippa o kalterach. Niewiele wiadomo o ludziach żyjących na odludziu za lodową bramą w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Przybyli do Jorviku, zanim rozpoczęło się spisywanie kronik, dlatego niektórzy uważają, że kalterowie są prawdziwymi pierwszymi ludźmi na wyspie. Strażnicy Aiden szanują prywatność kalterów i pomagają im trzymać ich sekret w tajemnicy. To niesamowite, że o wiele więcej wiemy o istotach z Pandory niż o tych mieszkających w Jorviku. Oto co wiemy o kalterach. Łączy ich wyjątkowa więź z jorwickimi końmi, szczególnie z rasą, która bardzo przypomina współczesnego konia fiordzkiego. Przeważnie dlatego są ulubieńcami Aiden. Chętnie handlują ze światem zewnętrznym, ale nie angażują się w jego sprawy.
Ich społeczeństwo nie posługuje się technologiami, którymi posługuje się świat zewnętrzny. Żyją w pobliżu enigmatycznej furii Garnoka. Dlatego są narażeni nie- na działania magicznej energii, której nikt w Jorviku nie jest w stanie sobie wyobrazić. Krążą legendy, że Kalterowie posiadają konie, które stąpią po wodzie, zamieniają ją w lód i służą królowej o lodowym sercu. Ale to tylko plotki i nie powinniśmy im wierzyć. Do czasu, aż Kalterowie otworzą przed nami bramy, musimy szanować ich prywatność. Jeśli Aiden zechce, ten dzień wkrótce nadejdzie. Jaki sekret? Jakiś specjalny lek, umiejętność, czy może jakiś zwornik do jakiegoś innego świata? A może te konie? Jednak myślę, że to jest dość mało prawdopodobne. Jak już to specjalna umiejętność. Ale mam jeszcze tutaj dla Was przygotowaną jeszcze jedną bardzo ciekawą teorię, co to właśnie może być za sekret. Kalterowie po prostu czekali, aż wreszcie ktoś się zjawi i będzie chciał im pomóc, a oni, gdy on sobie zbierał te rzeczy dla Kalterów, po prostu się pakowali, aby się wyprowadzić z Doliny Ukrytych Dinozaurów, która już powoli zaczęła umierać. Chociaż myślę, że to może niezbyt prawdopodobne, bo jest także tam napisane, że strażnicy Aiden o tym wiedzą. Czy strażnicy Aiden to po prostu jacyś oszuści? Czy może jednak nie wiedzieli o tym? Podejrzewam, że nie wiedzieli o tym. Jakby o tym wiedzieli, by nam na pewno powiedzieli, abyśmy kaletom nie pomagali. Kaleci współpracują razem z Królową Lodu. Może oni tego chcą? Nie, wątpię w to. Raczej nie. Nie pozwoliliby jej zniszczyć całej Doliny Ukrytych Dinozaurów. Przypuszczam, że mogła ich szantażować tym, że wyjawi ich sekret, bo na przykład go znała. Albo że ich nie wypuści z Doliny Ukrytych Dinozaurów, jak jej nie pomogą. Nie chcieli wyjść raczej głównym wejściem, bo tak to by ich każdy zobaczył, a czy oni chcą być widzieni przez ludzi? Raczej nie. Czy już wiecie, przez jakie wyjście by mogli przejść dalej? Czy już wiecie, o jakie miejsce się dokładnie mi rozchodzi? Rozchodzi się tutaj o przepaść popiołów. Droga do przepaści popiołów jest rozświetlona, ale w pewnym momencie, jak już jest, są dwa zakręty około przed wjechaniem na most, światła gasną i już ich tam nie ma. Jak mówiłam, przejście jest zawalone skałami I jest zamknięte. Widać, że to jest sprawka Lodowej Królowej. Udaje się zbudować armię, która później podbije cały Jorvik, a Kalterowie jej przy tym pomogą. Więc myślę, że ta teoria jest dość wiarygodna. Kolejna rzecz to enigmatyczna furia Garnoka. Oznacza to, że raczej Kalterowie nie współpracują z Garnokiem, ani Królowa Lodu. Przecież by raczej nie chciała Królowa Lodu, aby Garnok zabił jej robotników. Teraz przejdźmy do, myślę, że dość ciekawej rzeczy, a mianowicie domków Kalterów. Myślę, że każdy kojarzy takie dziwne, okrągłe coś na różnych górkach, na przykład jak tutaj. Przypominają one naprawdę jakieś domy, w których kiedyś ktoś mieszkał. Może właśnie tutaj mieszkali Kalterowie. Gdy wejdziemy do ich domów, słychać taki dźwięk jakiegoś światła magicznego, jak, przy, jak te światła, jak się idzie do Lodowej Bramy. Gdy jedziemy w stronę Przepaści Popiołów, także widzimy jeszcze taki jeden domek. Ale gdy zobaczyli, że może być lepsze miejsce do zamieszkania, czyli Lodowa Brama, postanowili, że się tam przeniosą. Jeszcze do rozwiązania zostaje jedna rzecz. Przecież nikt ich nie znał, jedynie strażnicy Aiden i Nick. Myślę, że coś mi tutaj nie pasuje. Może handlowali pomiędzy strażnikami Aiden przez właśnie Lodową Bramę. Może tam jest jakaś wioska lub portal do lepszego świata. Kalterowie, którzy wydają się naprawdę mili, jednak tacy myślę, że nie są. Podle nas wykorzystali, aby się przeprowadzić. Rozumiem, że się bali o siebie oraz o swoje życie, ale czy to musiało akurat tak wyglądać? No nie wiem. Ja już się z wami żegnam dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. A jeszcze z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć! Jeszcze na sam koniec chciałabym powiedzieć, że Zagadki Star Stable, jeżeli by powstała z tego taka seria, będą się pojawiały bardzo rzadko, czyli raz w miesiącu.